Jeżeli chcę zbudować sobie jeszcze większą silną wolę,
Czy ty masz jakieś swoje techniki na to, żeby się nie poddać w trudnych momentach?
tak, mam trzy moje ulubione metody, które pozwalają mi wytrwać praktycznie w każdej sytuacji. Jak jedna w tym momencie nie działa, to przechodzę do następnej. Pierwsza metoda to są małe zwycięstwa, czyli jeżeli chcę zbudować sobie jeszcze większą silną wolę, to wystawiam sobie jakiś cel, który jest względnie łatwy do osiągnięcia, ale nie taki prosty i wtedy sięgam po niego. To może być przebieżka, cokolwiek, czego nie robisz na co dzień, ale co będzie dla Ciebie małym zwycięstwem. Druga rzecz to mogą być nagrody. Jeżeli mam coś trudniejszego do zrobienia, to wtedy mówię sobie, zrobię to, ale jak to zrobię, to wtedy stawiam sobie jakąś nagrodę. W weekend miałem przebiec dłuższy dystans, a później idę do Starbucksa na moją ulubioną kawę. Na co dzień na przykład tam nie pijam kawy, bo na przykład, nie?
Okej. 1200 kalorii?
A trzecia rzecz to jest future pacing, czyli to jest wizja siebie, kiedy już osiągnąłem ten cel i w momencie, kiedy mi się nie chce albo mam jakieś trudności, to wtedy zadać sobie takie pytanie, czy ja z tamtego momentu podjąłbym taką decyzję, żeby tego teraz nie zrobić. I wtedy mam takie w głowie, no nie, no ten Arek jako Iron Man, tak, to by zrobił. Arek jako przedsiębiorca osiągający sukcesy, to by zrobił. Arek jako taka osoba, którą chciałbym być, to by zrobił. I wtedy pomaga mi to podjąć odpowiednią decyzję.